Generalnie pana Mariusza polecili nam znajomi. Wykonywał u nich też instalację całą i bardzo dobrze nam wszystko opowiedział, wszystko doradził, gdzie pociągnąć kabel główny, całą generalnie instalację zaprojektował, jak to ma wyglądać. No, dlatego zdecydowaliśmy się na niego.
Nie ukrywamy też, że był bardzo konkurencyjny. I najlepsza oferta była od pana Mariusza, stąd zdecydowaliśmy się.
Montaż przebiegł bardzo fachowo. W ciągu dwóch dni generalnie wszystko było zmontowane.
Tak. Trzeba dużo kawy tylko panom.
<laughs> Ale generalnie bardzo fajnie.
<laughs>
Chłopaki przyszli, wszystko spisali się na medal.
Pan elektryk na wysokim poziomie.
Zakop- za... No ale generalnie i kopanie rowu pod przewód, zasypywanie, położenie przewodu, wszystko przebiegło jak w najlepszym porządku.
Tak, chłopaki tak samo.
Tak, oczywiście. Z czystym sumieniem po polecilibyśmy tą firmę.
Jeśli w kręgu naszych znajomych będzie ktoś pytał o fotowoltaikę i możliwość jakiegoś założenia i w ogóle spytania się o to, co tutaj my mamy, to jak najbardziej będziemy polecać.
Przede wszystkim, przede wszystkim e, serwis od początku do końca, doradztwo i w razie później jakiejś reklamacji czy obojętnie czego.
Właśnie. A przede wszystkim wszystkie papiery nie są na naszej głowie.
Tak, tak jest. Z czystym sumieniem polecamy.
Polecamy bardzo serdecznie. Pan Mariusz Kuźma spisał się na złoty medal.